Gdy schodzimy się, niech Święty Duch nas działa. Gdy schodzimy się, by wielbić imię Twe. Wiemy dobrze, że gdy serca są otwarte, błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Gdy schodzimy się, niech Święty Duch nas działa. Gdy schodzimy się, by wielbić imię Twe. Wiemy dobrze, że gdy serca są otwarte, błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Gdy schodzimy się, niech Święty Duch nas działa. Gdy schodzimy się, by wielbić imię Twe. Wiemy dobrze, że gdy serca są otwarte, błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Gdy schodzimy się, niech Święty Duch nas działa. Gdy schodzimy się, by wielbić imię Twe. Wiemy dobrze, że gdy serca są otwarte, błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą.
Gdy schodzimy się, niech Święty Duch nas działa. Gdy schodzimy się, by wielbić imię Twe. Wiemy dobrze, że gdy serca są otwarte, błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa w sposób szczególny kieruje nasz wzrok na Eucharystię. W czasie tej mszy świętej wyrażamy Jezusowi wdzięczność za to, czego dla nas dokonał i za to, że pozostał z nami pod postaciami chleba oraz wina. Dziękujemy za cud rozmnożenia pokarmu Bożego, który każdego dnia dokonuje się na ołtarzach rozsianych po całym świecie. Wykorzystajmy także szansę do publicznego wyznania wiary. Czynimy to teraz. Właśnie nie będąc w kościele, ale tu, gdzie z reguły, tak jak wspomniałem, bawią się dzieci, grają w piłkę, toczy się takie zwykłe, codzienne życie. A teraz to boisko zamieniło się w taką piękną świątynię pod chmurami, pod niebem. Liczymy na to, że więcej będzie tego niebieskiego nieba niż chmur, ale co Pan Bóg da, to da i jesteśmy na to zawsze otwarci.
Czcigodny księże proboszczu, dziś w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, gdy idziemy w procesji z Chrystusem ulicami naszej parafii, ulicami osiedla Piastowskie, my, mieszkańcy ulicy Skrajnej, zbudowaliśmy ołtarz nieprzypadkowy. To ołtarz symbol. Zatrzymujemy się, by z serca podziękować Tobie, naszemu duszpasterzowi, za 30 lat wiernej kapłańskiej służby. Gdy śpiewamy Pan kiedyś stanął nad brzegiem, trudno nie pomyśleć, że to nie tylko pieśń, to opowieść o Twoim życiu.
Bóg powołał cię, gdy byłeś jeszcze młodym człowiekiem. Nie obiecywał wygody ani łatwych dróg. Zawołał cię, jak niegdyś Piotra i Jana, byś zostawił wszystko i poszedł łowić serca ludzi. Nie siecią, lecz miłością, cierpliwością i modlitwą. I tak dzień po dniu, od 30 lat niesiesz Chrystusa ludziom, nie tylko w liturgii i sakramentach, ale także w tym, co najcichsze i najbardziej kapłańskie, w konfesjonale, w rozmowach, w tych wszystkich chwilach, kiedy ktoś przyszedł z ciężarem, a odchodził z nadzieją. Tyle razy byłeś świadkiem ludzkich dramatów i cudów pojednania. Tyle razy trwałeś, gdy inni nie mieli już sił. Księże proboszczu, dziękujemy. Nie jesteśmy tu dziś tylko jako parafianie. Jesteśmy jako sąsiedzi i wspólnota, jako ci, których znasz po imieniu, których odwiedzasz po kolędzie, których dzieci chrzciłeś i do sakramentów przygotowywałeś. Jako ci, którzy słyszeli Twoje homilie, ale jeszcze bardziej widzieli Twoje świadectwo. Dziś życzymy Ci jednego, byś zawsze wiedział, że pójdź za mną, które usłyszałeś 30 lat temu, wciąż wydaje owoce. I że tutaj, na Skrajnej, na osiedlu piastowskim, jesteś nie tylko kapłanem, ale kimś naprawdę bliskim. Niech Bóg Ci błogosławi, Matka Boża strzeże, a Duch Święty nieustannie odnawia Twoje siły, bo świat bardzo potrzebuje takich kapłanów jak Ty. Z modlitwą i z wdzięcznością mieszkańcy ulicy Skrajnej.
Zapłać. Całe szczęście, że tu jest namiot, bo ja bym już pofrunął. A całe szczęście, że jest ten namiot. Moi kochani, bardzo serdecznie dziękuję. Ja się tak troszeczkę wzbraniałem, bo najważniejszy dzisiaj jest Pan Jezus tak naprawdę. No ale skoro już tak wyszło, no to jestem naprawdę wdzięczny, że też pamiętacie o mnie w modlitwie, że właśnie te piękne słowa, te życzenia, te gratulacje. Padło tam parę takich słów. Wiecie o tym, że ja się lubię czepiać słówek. Ktoś powiedział tak, kiedyś byłeś młody. Ale ja chcę powiedzieć, że mimo wszystko, chociaż czasem robię z siebie takiego dziadka, to czuję się dalej młody, mimo że tych 30 lat kapłaństwa za mną, no i 56 lat życia tak w sumie. Także mam nadzieję, że z Bożą pomocą i z waszą modlitwą jeszcze przez jakiś czas pociągnę.
To znaczy pociągnę w sensie wiadomo jakim pociągnę. Przede wszystkim was pociągnę do Pana Jezusa. To jest najważniejsze moje zadanie. I jeszcze raz chciałem w tym miejscu też podziękować wszystkim za to, że no, ta uroczystość dzisiaj się udała. Bo to rzeczywiście wkład wielu osób, chociaż tak jak powiedziałem, to jest taki zaczyn. I oczywiście z pewnością mam taką nadzieję głęboką, że te wszystkie wyzwania, które jeszcze przed nami, nie tylko te najbliższe, tak jak wspomniałem, festyn w sobotę, poświęcenie parafii Najświętszemu Sercu Pana Jezusa w przyszłą niedzielę 29, ale także zbliżające się misje parafialne w październiku będą takim czasem, gdzie jeszcze bardziej się zjednoczymy, wesprzemy, nie tylko w modlitwie, ale w tych wszystkich posługach, pracach, przygotowaniach, bo to wtedy na pewno przyniesie piękne i błogosławione owoce. Więc jeszcze raz wszystkim za wszystko bardzo serdecznie dziękuję. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Niech będą dzięki.